Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale megadyskont kropka p l. Dzisiaj przedstawię Wam zabawkę z kolekcji Kraina Lodu. Będzie to touch pad. E, tutaj macie taki Smart Touch z dotykowym takim ekranem. E, macie tutaj informację, że jest dwanaście kart z quizami. E, i co ważne, ta zabawka jest przeznaczona dla dzieci w wieku od czterech do sześciu lat. Z tyłu macie również opisane, jak wygląda ten Smart Touch i wszystkie dwanaście kart. Tak wygląda ten touchpad po rozpakowaniu. Tutaj z tyłu na dole macie przełączniki i możecie włączyć na tryb najgłośniejszy, cichy, wyłączyć zabawkę i włączyć wersję demo. My włączymy na najgłośniejszy.
Cześć! Żeby zagrać, włóż kartę i wciśnij strzałkę.
Teraz mam tutaj instrukcję, że trzeba włożyć kartę. Zobaczcie, tutaj u góry jest takie otwarcie i wyciągniemy karty.
Cześć! Żeby zagrać, włóż kartę i wciśnij strzałkę. Cześć! Żeby zagrać, włóż kartę i wciśnij strzałkę.
Tak wygląda te dwanaście kart. To jest konkretnie sześć kart dwustronnych. I tutaj macie różne quizy. I teraz wybierzmy na przykład taką kartę. Tak ona wygląda. Użyjemy karty z tej strony. Tutaj ją umieszczamy do końca. O. I mamy kartę gotową.
Pa, pa!
Teraz tutaj naciśniemy.
Teraz wciśnij gwiazdkę na karcie.
Ok, mamy instrukcję, żeby wcisnąć gwiazdkę.
Pierwsze litery imion. Wybierz grę z górnej części karty lub dotknij obrazek. E.
Mamy tutaj literkę i teraz musimy znaleźć tutaj postać, która ma imię zaczynające się na literkę E. I tutaj widzimy, że jest Elza.
Dotknij obrazek.
Elza.
Dobrze, zadziałało. Teraz A.
A. Anna. K. Krzysztof. O. Olaf. S. Sven. H. Hans.
Teraz zobaczymy, co tutaj jest pod tą książką.
Dotknij obrazek. Odkrywaj. Dotknij obrazek. Elza. Olaf. Hans.
Teraz zobaczymy tutaj opcję takie niebieskie słuchawki.
Posłuchaj i powtórz. E jak Elza. A jak Anna. K jak Krzysztof. O jak Olaf. S jak Sven. H jak Hans.
Teraz użyjemy tej opcji znak zapytania.
Quiz. Znajdź literę S.
Szukamy litery S. Musimy wyczuć.
To nie to. Znajdź literę S.
Tak było źle, czyli musimy tutaj.
Tak.
Działa.
Teraz znajdź imię zaczynające się na tę literę S.
Ok, czyli szukamy imienia zaczynającego się na literę S. Musimy gdzieś tutaj trafić.
Sven.
Jest.
Bardzo dobrze. Znajdź literę H. Tak. Teraz znajdź imię zaczynające się na tę literę H. Hans. Bardzo dobrze.
Użyjemy teraz innej karty. Spróbujemy teraz taką kartę. Tutaj bardzo łatwo się ją wsuwa.
Cześć! Żeby zagrać, włóż kartę i wciśnij strzałkę.
Karta włożona, wciskamy strzałkę.
Teraz wciśnij gwiazdkę na karcie.
Gwiazdka.
Brakujące elementy. Wybierz grę z górnej części karty lub dotknij obrazek.
Czyli tutaj mamy kartę nazwaną brakujące elementy. I zaczniemy od książki.
Odkrywaj, dotknij obrazek. Elza.
To jest Elza.
Krzysztof.
Tu mamy Krzysztofa.
Naszyjnik. Zamek. Anna. Poznaj bohaterów Krainy Lodu.
Korona. Wieża. Medalion. Posłuchaj i powtórz.
Teraz
Elza nie ma korony. Kristof nie ma lutni. Naszyjnik nie ma medalionu. Anna nie ma szaty. Zamek nie ma wieży. Wybierz grę z górnej części karty lub dotknij obrazek.
to teraz wybieramy grę.
Quiz. Znajdź Annę.
Tutaj wcześniej słyszeliśmy, że tutaj jest Anna.
Tak. Czego nie ma?
Czego nie ma? Szaty.
Szaty. Bardzo dobrze. Znajdź naszyjnik. Tak. Czego nie ma?
Ten naszyjnik nie ma.
Medalionu. Bardzo dobrze.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że ta zabawka Wam się podoba. Komentujcie, jak ona Wam się podoba, yy, czy podobają Wam się tutaj te wszystkie karty i czy jest dla Was dosyć tutaj opcji. Dziękuję Wam za oglądanie filmu i zapraszam na kolejne na naszym kanale megadyskont kropka p l.